Witajcie widzowie, zapraszam Was na kolejne wiadomości rajdowe. Trochę rzeczy wydarzyło się zarówno jak chodzi jeszcze o niedawno zakończony rajd Szwecji, jak i sprawy około W R C i również nie do końca związane z tym najwyższym cyklem, ale rzeczy, które niewątpliwie warte są wspomnienia. Zacznijmy zatem od tego, co działo się bezpośrednio po rajdzie Szwecji. Na rajdzie Szwecji obecny był prezydent F I A Jean Todt, znany chociażby wcześniej z tego, że był szefem Ferrari przez lata, kiedy Michael Schumacher odnosił swoje największe sukcesy. I Jean Todt powiedział, że choć organizatorzy naprawdę stawali na głowie, żeby zrobić dobry rajd, to jednak taki rajd Szwecji nie może się nigdy więcej powtórzyć. Nie ma możliwości, żeby rajd zimowy odbywał się po szutrze. W związku z tym wymaga od organizatorów, żeby uniknęli powtórzenia tej sytuacji w przyszłym roku. Może w końcu uda się przenieść ten rajd dalej nieco na północ, co tak naprawdę należało zrobić już kilka lat temu. Niewątpliwym pozytywnym akcentem było to, że drugie miejsce w rajdzie Szwecji wywalczył Ott Tanak po swoim ogromnym wypadku na Monte Carlo. Już na mecie rajdu Szwecji Ott stwierdził, że jest bardzo szczęśliwy, że udało mu się w ogóle wystartować w tej rundzie, ponieważ nadal odczuwa skutki wypadku z Monte Carlo. Ból pleców niemal uniemożliwiał mu zajmowanie pozycji w fotelu, po dopinaniu się pasami cały czas nie czuł się komfortowo, a jednak udało mu się być najszybszym z kierowców Hyundai'a i brawa za to. Tommi Mäkinen jest bardzo zadowolony z postawy swoich kierowców, oczywiście przede wszystkim Elfyna Evansa, którego już stawia w roli jednego z czterech pretendentów do tytułu mistrzowskiego. W sumie ciężko mu się dziwić, jak już wspomniałem w poprzednim vlogu, Elfyn jest w końcu w tym momencie liderem Mistrzostw Świata i naprawdę osiągnął dwa znakomite wyniki. Elfyn jednocześnie mówi, że spokojnie, że on myśli cały czas, jak postępować, żeby nie popełniać błędów, żeby takim tempem, jakie prezentuje przez te pierwsze dwie rundy, iść spokojnie przez dalszy sezon. Niemniej jednak oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że ciągnięcie takiej dobrej pasy może być szczególnie trudne w Meksyku, gdyż jako lider będzie odkurzał, no i raczej nie liczy na równie spektakularny wynik jak w czasie dwóch pierwszych rund. Absolutną rewelacją rajdu jest oczywiście młody Kalle Rovanperä, który trzecie miejsce w całym rajdzie zajął. Rovanperä, zajmując to trzecie miejsce, stał się jednocześnie rekordzistą. Jest najmłodszym kierowcą z wiekiem dziewiętnaście lat i sto trzydzieści dziewięć dni, który stanął na podium rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. Choć nie mówi tego wprost, to na pewno liczy na to, że uda mu się również pobić rekord bycia najmłodszym zwycięzcą. Rekord ten również od rajdu Szwecji dwa tysiące siedem należy do Jariego Matti Latvali. Jari Matti został zwycięzcą rundy W R C w Szwecji, kiedy miał lat dwadzieścia dwa z niewielkim okładem, a zatem Kalle ma trzy sezony na to, żeby ten rekord pobić.
W rajdzie Szwecji startował również polski duet Michał Sołowow i Maciek Baran, ten sam Maciek, który został mistrzem świata W R C dwa razem z Robertem Kubicą. Michał Sołowow to bardzo doświadczony zawodnik, wręcz można powiedzieć taka trochę legenda naszych mistrzostw Polski. Michał to niewątpliwie sympatyczny kierowca, który potrafi zarówno dla kibiców pojechać, jak i osiągnąć całkiem niezły wynik na koniec sezonu, czy też rajdu. Był, przypomnijmy, wicemistrzem Europy. Michał w rajdzie Szwecji startował już kilkanaście razy, jego najwyższe miejsce to jedenaste. Tym razem było nieco słabiej, miejsce nieco bardziej z tyłu, ósme w kategorii W R C trzy. Zatem też niewątpliwie satysfakcja jest z osiągnięcia mety i regularnych czasów. A jak już jesteśmy przy W R C trzy, to odnotować należy, że zwycięstwo w tym rajdzie w tej kategorii odniósł Jari Huttunen, który będzie startował, przypomnę, w rajdowych mistrzostwach Polski. A zatem mamy małą zapowiedź tego, czego możemy spodziewać się na naszych krajowych odcinkach. W R C dwa, chociaż z nieco niższą pozycją w generalce, wygrał Mats Ostberg i ma on w tym momencie komplet dwóch zwycięstw w dwóch pierwszych rundach. Wspominałem podczas omawiania podsumowania rajdu Szwecji, że Ogier pewnie nie jest zbyt zadowolony tym, co dokonał Rovanperä, czyli tym, że zepchnął go z podium na ostatnim odcinku. Jednocześnie Sebastian robi dobrą minę do złej gry i twierdzi, że tak naprawdę to jest dobra taktyka, nie było o co walczyć, lepiej być troszkę z tyłu. No w tym momencie ma pięć min-, pięć punktów straty do liderów mistrzostw i przynajmniej będzie jechał jako trzeci samochód. Na rajdzie Meksyku będzie miał mniej tego odkurzenia i liczy, że uda mu się dzięki temu nadrobić trochę punktów na nadchodzącej szutrowej rundzie. Kończąc już temat wiadomości po rajdzie Szwecji, Malcolm Wilson skrytykował nieco swojego kierowcę Teemu Suninena. Stwierdził, że Suninen jeździ zbyt agresywnie, zbyt mocno napada zakręty, zbyt mocno stawia samochód bokiem, na czym traci kolejne dziesiąte części sekundy. Suninen był nieco zaskoczony tą krytyką i odpowiedział, że wręcz przeciwnie, czuje się we Fieście coraz lepiej, co według niego pokazują czasy. No cóż, Esapekka Lappi jest niewątpliwie szybszy, chociaż dla niego to był dopiero drugi rajd w Fordzie, a Suninen był przecież fabrycznym kierowcą M-Sportu już przez cały sezon dwa tysiące dziewiętnasty. W tygodniu po rajdzie Szwecji odbyło się posiedzenie komisji W R C, w trakcie którego omawiana była kwestia silnika na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Cały czas obstaje się przy tym, żeby ten silnik był hybrydowy, żeby był układ hybrydowy do niego dołączony. Mam nadzieję, że to się jednak nie uda, <laughs> ponieważ nie jest to jeszcze do końca dograne. Niemniej jednak istotne jest to, aby ograniczać koszty budowy samochodu W R C. Obecne silniki W R C kosztują około sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Jednocześnie silniki do W R C dwa, do samochodu kategorii Rally dwa, kosztują tylko około trzydzieści tysięcy euro. Jest to bardzo duża różnica i M-Sport i Hyundai domagają się, aby bazą dla tego nowego hybrydowego silnika był właśnie silnik kategorii W R C dwa. Toyota obstaje przy tym, aby pozostać przy tych motorach, które napędzają samochody W R C.
Na co ostatecznie się zdecydują, tego dowiemy się najpóźniej w czerwcu, bo wtedy ma się odbyć generalne posiedzenie F I A, na którym ma być zatwierdzony regulamin techniczny dla samochodów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Najbliższą rundą W R C będzie rajd Meksyku i Hyundai podał już swój skład na ten rajd. Bez niespodzianek obok Otta Tanaka i Thierry'ego Neuville'a pojedzie Dani Sordo, który w kolejnych rundach będzie się wymieniał samochodem z Sebastianem Loebem. Równocześnie Hyundai zapowiedział, że do rajdu Meksyku będą mieli przygotowane nowe części, które jeszcze zdążą sprawdzić i które będą chcieli homologować właśnie na tą rundę, żeby nadrobić nieco prędkości, którą, jak twierdzą, tracą do Toyoty. W minionym tygodniu pojawiła się również zapowiedź rajdu Finlandii. W tym roku rajd Finlandii będzie obchodził swoje siedemdziesięciolecie. Pierwszy raz jako Grand Prix Jyväskylä rozegrany był w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, a już pod koniec lat pięćdziesiątych przyjął swoją legendarną wręcz nazwę Rajdu Tysiąca Jezior. Do dziś wiele osób tak określa właśnie ten rajd, Grand Prix W R C bądź Rajd Tysiąca Jezior to najczęstsze takie przezwiska dla tej fińskiej rundy W R C. Na tą okoliczność organizator przygotował dwadzieścia cztery odcinki specjalne, które mają w sobie łączyć klasyczne próby znane z wcześniejszych lat, z lat siedemdziesiątych, z lat osiemdziesiątych wraz z tymi współczesnymi odcinkami, które dobrze znają widzowie, a zatem legendarna Ouninpohja, która będzie stanowiła fragment odcinka Kakaristo, również bardzo słynnego, Hiariu czy Ruuhimäki, odcinki, które kibice rajdowi, którzy nawet nie byli na tym rajdzie, zazwyczaj dobrze kojarzą. W minionym tygodniu odbyły się również testy Formuły jeden i choć ja nie będę się zajmował stricte testami, od tego są dużo lepsi fachowcy ode mnie, to chcę Wam pokazać tą Alfa Romeo trzydzieści dziewięć, ten nasz bolid w Formule jeden, bowiem Alfa naprawdę wygląda spektakularnie, wygląda przepięknie, a już w pierwszym dniu testów to Robert był pierwszym kierowcą, który testował nowy bolid Alfa Romeo. No i może przełoży się to na jakąś przyszłość Roberta jeszcze wyścigową, na co ja bardzo liczę i trzymam za to kciuki. Automobil Klub Krakowski zapowiedział czternasty memoriał Mariana Bublewicza i Janusza Kuliga. Impreza, można powiedzieć, dla mnie domowa, odbywająca się na ulicach mojego miasta, na ulicach Wieliczki, będzie miała formę dwudniową, dwudniowych zmagań. Najpierw w sobotę do południa rozegrane będą odcinki specjalne w okolicy Gdowa, w sobotę wieczorem tradycyjny już odcinek w centrum Wieliczki, po uliczkach naszego starego miasta. Bardzo, bardzo klimatyczny odcinek specjalny, na który serdecznie Was jako prawie że gospodarz tego miejsca zapraszam. Przepiękny, nocny, bardzo klimatyczny odcinek specjalny. Można by go porównać nawet do ulicy Karowej, myślę, chociaż trochę inna jest ranga jednych i drugich zawodów. Niedziela to drugi dzień zmagań i oprócz tradycyjnego odcinka Solne Miasto powraca również odcinek na brzegach, czyli nieco bliżej Krakowa. A zatem łącznie zawodnicy będą mieli do pokonania około siedemdziesięciu kilometrów O S-owych.
Można by trochę zażartować, że jest to połowa długości ostatniej rundy W R C, a zatem całkiem poważny rajd w Wieliczce się nam szykuje. Jeszcze raz zapraszam Was serdecznie. O miano rundy W R C walczy rajd Chorwacji. Już przed laty również ten, ten kraj bardzo starał się o to, żeby otrzymać rundę W R C. Wtedy przegrali z rajdem Turcji, a teraz na nowo miasto Zagrzeb bardzo mocno wspiera organizatorów w tym, aby odbyła się u nich runda W R C. Ja bardzo bym na to liczył, dlatego że najprawdopodobniej byłaby to runda asfaltowa, a poza tym odbywałaby się poza okresem wakacyjnym, co dawałoby kolejną możliwość wzięcia takiego mini urlopu i wyruszenia na kolejne trasy W R C nieznane szerszej publiczności. Dzisiejszego vloga zakończymy dwiema informacjami z Estonii. Po pierwsze, nasz urzędujący mistrz świata Ott Tänak został przez prezydenta Estonii odznaczony Orderem Białej Gwiazdy. To jest takie najwyższe państwowe odznaczenie dla cywila estońskiego, które oczywiście podkreśla jego zaangażowanie w promowanie kraju i generalnie robienie dobrych rzeczy dla tegoż kraju estońskiego. I bardzo fajnie, że Ott dostaje taką nagrodę. To jest, myślę, odpowiednik takiego naszego Orderu Orła Białego. Również nasi sportowcy często są nim odznaczani, zatem dlaczego w tej sytuacji miałby się nie znaleźć urzędujący mistrz świata W R C? Pozostając w Estonii i kończąc już definitywnie dzisiejsze nasze spotkanie, mamy też smutną wiadomość. Otóż odpowiednik naszego Polskiego Związku Motorowego w Estonii zaczął dość mocno rzucać kłody pod nogi organizatorom rajdu Estonii, czyli rajdu, który od kilku lat jest taką jakby rozgrzewką przed rajdem Finlandii. Tam regularnie przyjeżdżają kierowcy z czołowych zespołów W R C, żeby poćwiczyć, żeby mieć taką rozgrzewkę przed tymi najszybszymi szutrami w kalendarzu. I niestety Związek Estoński poczuł, że fajna promocja się wokół tego zrobiła i choć wcześniej nie bardzo chcieli mieć cokolwiek wspólnego z tą rundą, to teraz, kiedy nagle stał się to już prawie że światowy rajd, zażądali od organizatorów pięć tysięcy procent wyższego wpisowego niż wcześniej. Z dwóch tysięcy euro podnieśli na sto tysięcy euro kwotę, której wymagają od organizatorów, aby zgodzili się na przeprowadzenie tej rundy. W przeciwnym razie chcą ją przejąć. No trochę przypomina to czasy słusznie minionego ustroju i oby organizatorom rajdu Estonii udało się przeprowadzić ten rajd tak jak należy. To już wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że informacje tego vloga są dla Was ciekawe. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zachęcam Was do subskrypcji i do śledzenia mnie na Instagramie. Do zobaczenia.